Kolejny odcinek Buszmen na tropie, a w nim przedzieranie się przez góry izerskie. W miejscach, w których jeszcze nie byliśmy. Eksploracja. Miejsca znalezione na zdjęciach satelitarnych i próbujemy do nich dotrzeć. Między innymi zamczysko. Dom opuszczony, do którego na mapie jest, a nie ma do niego żadnej drogi. I wiele innych. Dokarmianie zwierzaków. Paśnik. Kasztany. Motyw najlepszy. Solanka. Po byku. Czyli big. Na dużej wysokości. W odniesieniu. O, kijek. Pokazanie. Kijek trekkingowy. A solanka. Można spytać, czy tu są takie duże jelenie? Bo tam jest kolejna. Nie, to nie jest kwestia, że tu są wielkie jelenie, mimo że są naprawdę po byku. To jest kwestia tego, że zima, śnieg. Spadnie tutaj kilka metrów śniegu. To solanka jest na wysokości nawet dla sarenki czy czegoś. A tak. Teraz to tutaj żyrafa tylko. Down, down, down. Kopalnia Stanisław. Z zupełnie innej perspektywy. Tutaj. Tam kręcili my prepersów. Ogólnie miejscówka bardzo ładna, jak widać. Takie coś. Sztolnia jakaś, budynek leśniczy, coś. Nie wiadomo, co to jest. Ale na pewno budynek. Tu drzwi. Najlepsze w Izerach właśnie klimaty. Przygody czy coś. A my idziemy dalej. Dalej w stronę zamczyska. Niektórzy mówią, że Izery nie ma widoku w Izerach. No, spójrzcie sami. Zamczysko prawidłowe, prawilne zamczysko. Teraz wszystko musi być prawilne. W górach izerskich są skarby poukrywane.
No.
Mamy ociosaną skałę w liniach prostych.
Jakby ktoś normalnie...
I ogólnie poszukujemy skarbów. Mamy parę informacji na temat pewnej bandy tutaj grasującej w latach 80. i poszukujemy.
Ale to nie my.
To nie my ukryliśmy tamte drogocenności i ogólnie mimo tego, że zarabiamy miliardy na sklepie, na blogu i YouTubie, to szukamy złota. No. Bom, bom, bom. Zaraz będzie porada fotograficzna.
Jeden z podstawowych elementów wyposażenia fotografa powinien być statyw. I to dobry statyw, nie taki kupiony z marketu, bo rozczarujecie się, wydacie pieniądze i trzeba będzie potem kupić z czasem coś lepszego. Powinien to być statyw o dość sporym udźwigu i z różnymi możliwościami, na przykład regulacją różnych kątów ustawienia nóg. Tutaj są trzy regulacje, ale pokażę Wam też między innymi jedną z ważniejszych, która akurat występuje w tym statywie. I bardzo wygodna sprawa, kolumnę centralną możemy podnieść, obrócić do poziomu i rozstawić praktycznie na poziomie ziemi. Oczywiście należy się zaopatrzyć również w głowicę. Są różne, kulowe, bardziej do wideo, jeżeli się ktoś tym zajmuje. Ewentualnie może to być też głowica, powiedzmy sobie 3D. No, jest olbrzymi, olbrzymi wybór w zależności od preferencji, potrzeb i dobrać odpowiednią wysokość. Dobrze by było, gdyby ten statyw był rzeczywiście pełnowymiarowy. Wtedy na pewno będziemy go mogli wykorzystać w większym zakresie. Poza tym, no nie czarujmy się, nie da się statywu dobrego kupić, żeby był lekki. Chyba że wydamy sporo kasy na statyw węglowy, no ale to już jest kwestia po prostu możliwości ewentualnie indywidualnych.
Koło dwóch kafli taki statyw.
Może kosztować nawet 2000, waży na pewno dużo mniej, jest wygodniejszy w sensie przede wszystkim przenoszenia w teren, ale no niestety okupione jest to sporym, sporym kosztem. Też w statywie, właśnie w głowicy, bardzo ważna jest no, szybkość, możliwość szybkiego podpięcia aparatu. Do tego jest potrzebna taka płytka, szybko złączka. Wkładamy, zaciskamy, dociskamy i praktycznie aparat jest unieruchomiony.
Jak tam eksploracja jaskiń izerskich?
Dobrze, bardzo dobrze i wszystko idzie w dobrą stronę. Jesteśmy bogatsi, niż nam YouTube zapewnił.
Za hajs z dziury baluj.
Tak jest. Lubimy hajs zarobiony na dziurach.
No.
Ogólnie nie, jest zajebiście. Znaleźliśmy parę takich rzeczy dziwnych, rodem z Indiana Jonesa, ale nie powiemy co, bo to nasz skarb.
No.
Eksplorujemy dalej. Tu gdzie to jest? Tu otwory jakieś dziwne. Potwory. Potwory nie! Pełno tuneli. I Marek.
Jest piątek. 13. Idealny dzień. Survival. Ale ten. Masakryczna nocka. Właściwie masakryczna jak masakryczna. Poszliśmy sobie spać wieczorem, fajnie, w minusie było, lodem się pokrył tarp i tak dalej. No to fajnie, <clears throat> nie będzie nic kapało, wszystko przemrozi, chłodno. Ale no, niestety temperatura się podniosła i wszystko kapało. Lepiej byłoby spać bez tarpu nawet, niż pod tarpem, bo no nie ma to tamto. Ale wszystko zgnojone na maksa, przemoczone, trochę się podsuszyły śpiwory i tak dalej. Dobrze, że biwibaga wziąłem, bo jednak zawsze coś tam ochroni. No ale fajnie było wczorajsza traska, 17 km. Zaliczona ciekawa skała. Dlatego wieczorem ognisko, super fotki. Dla takich widoków warto żyć. O panie! Wieje, ale jest pięknie. Outdoorowa połączona z fotografią. Jak nosić sprzęt foto, wideo. Główny przewodni element dzisiejszego odcinka. Tak. Jeden z patentów, ja kamerę przenoszę, tak. To jest zwykły pokrowiec. Zwykły pokrowiec. Tak. Zamontowany mieści się kamera. Przegródka jest na baterię, kartę i tak dalej. Kamera wchodzi do środka i leży. Można oczywiście przełożyć do paska normalnie przez szlufkę na ramię, ale no zawsze kolejne paski muszą być, to nie jest do końca wygodne. Tu mamy karabinczyki. Pokazuję i objaśniam karabinczyki. O, zahaczyłem do montażu, z którego wychodzi też pasek. Do pasa biodrowego. Akurat ja mam mole tu w pasie zamontowane. Widać ładnie. Dzięki temu łatwo przenoszę, zawsze jest kamera praktycznie pod ręką i jest bezpiecznie, łatwy dostęp. O co chodzi, tak? Bo jak musimy sprzęt fotograficzny czy filmowy, to musimy go mieć pod ręką, gdzieś schowanego w plecaku, żebyśmy mogli zawsze zrobić zdjęcie. Bo jak będzie moment, to albo nie zdążymy, albo nam się nie będzie chciało zdejmować plecaka, tak? Tutaj było kręcone podejście dla prepersów. Piździ mocniej niż wtedy. Tam chodziliśmy. Patrzę, patrzaj. Patrzaj, działa!
Śnieg, panie, śnieg!
Śnieg, o Jezu, ola Boga, przyjechali my w lato.
A tam jest bałwan. Już pierwszy bałwan w tym sezonie. <laughs> O to tak, jak widać, śnieg spadł. Jest klimatycznie. Zimno, chociaż jest breja. O. Słychać może klapanie. Więc to nie ma jakiegoś szału, ale pierwszy śnieg w tym roku zaliczony. Idziemy sobie do Zbyszka, potem będzie kimono gdzieś tam w lesie nad strumyczkiem, ognisko i takie rzeczy. Ale tak, podczas różnych wypadów używamy różnego sprzętu fotograficznego, który wymaga jakiegoś sposobu przenoszenia. Używamy różnych toreb, plecaków fotograficznych, ładownic i tak dalej. Ale to podczas różnych wypadów, tak jak mówię, głównie przy trekkingu używamy kilku systemów. Ja już mówiłem, albo nie mówiłem o kamerze, jak przenoszę, o tu, tak, to jeszcze przynoszę dwie kamery i aparat. Ojciec przynosi aparat, kilka obiektywów i tak. Co do mojego, to kamera jest, a tu kabura. Nie wiem, czy to widać trochę tak. O, dobra, jest kabura. Kabura firmy Lowepro, czy Lowepro. Ma. Idealnie wchodzi lustrzanka Canona z nawet dość dużym zoomem. W kieszeni mamy wewnątrz wbudowaną kieszeń. Taką tam, gdzie tam baterie, jakieś karty SD i tak dalej można wsadzić. Do tego mamy zewnętrzną kieszeń, w której przenoszę kamerę, tak zwaną pistoletową. I na przykład GPS-a, czy jakieś dokumenty, coś takiego. Do tego jeszcze jedną kamerę mam po prostu w plecaku, to jest kamera sportowa typu GoPro. Torbę taką przenoszę, jak widać, na paseczku, przerzuconą przez ramię, akurat przy tym plecaku. I ostatnio w ogóle używam tego patentu. Dopiętą karabinczykiem do pasa biodrowego, jednocześnie do kabury czy pochwy na kamerę, dzięki czemu kabura z aparatem mi nie lata przy szybkim, intensywnym marszu, czy nawet biegu. Jest wygodnie, odciążam plecy, zaznaję komfortu, tak? Bo nie ma... Bo podstawą jest to, żeby aparat był na wierzchu. I dzięki temu możemy szybko i sprawnie dobyć ten sprzęt fotograficzny. I w ogóle Polecam taki sposób przenoszenia. Można też taką kaburę jak tu, jest teraz oczko, zamontować sobie do plecaka, na przykład w miejscu, gdzie przechodzi rurka od camelbacka, na karabinkach czy coś. Fajnie niektóre plecaki mają wbudowane oczka. Opisywałem kiedyś to na blogu. Polecałem. Na paru innych blogach też podchwycili temat i jest, więc testujcie takie patenty. I w ogóle, jeśli macie jakieś pomysły na jakieś swoje patenty, które byście chcieli, czy byście chcieli zobaczyć jakieś patenty konkretne na temat przyrody, fotografii, turystyki, czegokolwiek, to piszcie w komentarzach, na maila, na Facebooku, gdziekolwiek. W końcu ten kanał, czy właśnie ta seria programów Buszmen na tropie jest zrobiona dla was.
Jeden ze sposobów przenoszenia aparatu fotograficznego. Kabura szelki. Bardzo łatwe w założeniu, nie przeszkadza z plecakiem i
Tylko ma jedną wadę, że się opaskowujesz dookoła i się pocisz bardziej.
tak, ale poza tym same plusy.
Pewną ciekawostką przyrodniczą izerską jest fakt, że tutaj na Polanie Izerskiej jest jedno z kilku, zaledwie kilku stanowisk występowania brzozy karłowatej. Ona dorasta do maks metra, jest pod całkowitą ochroną, jest to relikt glacjalny, czyli po prostu pozostałość po zlodowaceniach. W lodowcach, które szły przez kontynent europejski, zostawiły u nas takie brzózki i tutaj można znaleźć, spotkać taką brzozę. Jest bardzo rzadka w tej części Europy. W Polsce występuje zaledwie w kilku, chyba 3 czy 4 miejscach w naszej dziczy. Więc tak, taka ciekawostka. Najbardziej prosty buk na świecie. Według Marka jest prosty jak
Prosty jak coś bardzo prostego.
W przeciwieństwie do programu Prepersi przechodzimy przez mniejsze strumienie w mniejszej gracji, bo nie jest to wyreżyserowane. Teraz właśnie jeden z głównych prepersów Polski próbuje przejść przez bagienko.